Ma jak to zjeść sobie coś, a ja zaraz dla psów będę robił jeszcze jedzenie. Taki i ten, nie? A później jadę do Polonii, to pojedziecie ze mną. Stroje działa przy tym, przy czajniku. Pieski czekają, bo pan robi żarełko. Stroje każe zamykać drzwi, bo komary lecą. No dobra, a gorąco jest tu strasznie. Pan zrobił wołowinę z lekkim dodatkiem, żeby się uczyły ryżu, no żeby jakiś tych węgli trochę też jadły faktycznie co jakiś czas. Lejla, Stefan, chodźcie do pana. Co tam będziemy siedzieć, nie? Chodźcie do mnie pan. Idziemy, chodź. Później ostygnie, to pan, pan da. Podano do stołu. Słuchajcie, zapakowałem karton żurków i wiozę na restaurację. Słuchajcie, jadę do restauracji, kupiłem sześćdziesiąt zapalniczek po drodze, wietnamskich. No bo zapalniczki muszą być, a tu się odbywa pogrzeb. Tu jest kuchnia tam, a tu jest sala pogrzebowa. Dobra, jedziemy. No i mamy sześćdziesiąt zapalniczek. Ja sobie od razu z dziesięć do domu wezmę, bo też tam. A widzicie, taki stojaczek jest. Do tego niech one stoją. three thousand.
Oh, cheap.
Oh, if someone want to buy, three thousand.
Oh, for one, I thought you buy it's all three thousand.
No, no, no.
Okay.
If someone wanna buy,
One one
three thousand real.
for one.
For one, yeah.
At the shop they sell.
It's very cheap, no. Okay, this I take home.
Yeah.
No. O, prezes przyjechał i mała prezesówka. Dżunku, chodź tu u mnie się nagrasz lepiej. Ja mam więcej subskrybentów.
Subskrybentów może tak.
Dżunku, chodź do mnie się nagrasz, bo ja mam więcej subskrybentów.
Nie chcę.
Hello. Yesterday we sent.
Mamy gości, zamówienie na pierogi i pizzę. Ja robię pizzę pepperoni, a Sros robi pierogi z mięsem. No i dobra, takie pepperoni przygotowałem z naszym serem mozzarellą i piccolo dolo dell'Antoniano na e, tak zwanej podsypce. Jak się nazywa ta podsypka? Sami mi napiszcie w komentarzach. Semolina, semolina. Słuchajcie, pizka dochodzi. Zaraz będzie można wyciągać. Robimy ciasto na pizzę. One more water, please. I na tym polega dobrze wyrobione ciasto, że misa jest czysta. Słuchajcie, ja już wracam, ale podjechałem do supermarketu zrobić jakieś tam zakupy. Tak więc zróbmy zakupy. Zakupy będą się składać na przykład z jajek. Muszę kupić.
Dobra. No cóż, wino, jajka. No gości się spodziewam, wiecie. Takie orzeszki. Jedne, niektóre trzy dolary, a niektóre do zero siedemdziesiąt pięć. Zależy które. Nerkowca drogie, takie zwykłe tańsze, jakieś tam no, orzeszki, nie? Wino, woda, jajka, bo sobie prosiła. Tą wodę Adidasa biorę od razu. Jägermeister też. Wino jest, woda, soki. Mówię, gości się spodziewam. Nie takie tanie. Jakieś tam takie pomidorowe chipsy. Dobra. Zresztą tej drobnicy pełno. Zakupy kosztowały dziewięćdziesiąt osiem dolarów i siedemdziesiąt centów. Czyli praktycznie stuwa. Dobra, i jadę do siebie. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. Cały czas jacyś ludzie przyjeżdżają z różnych okolic Kambodży. O, Australia też przyjechała z różnej okolicy Kambodży. I, i tak się gdzieś przewijamy. Ja teraz tak mniej nagrywam. Cały czas te euro trwa. I nie wszyscy tam, połowa chce się nagrać, połowa nie chce się nagrać, to mówię, to, to nie nagrywam. No po prostu nie, no bo to, tu muszę powycinać, widzicie, bo jest ciężko przechodzić. Jak jest mokro, to się człowiek obija, a ten, zaraz to muszę wyciąć. Tutaj trzeba to poobcinać, udrożnić. No i już lepiej można przechodzić. No i tak jak mówiłem, no dzień kolejny, kolejni goście, teraz inni goście przyjechali i, i, i cały czas jakieś grille robimy, sery jemy, wino pijemy. No taki mam weekend. Dawno nie było takiego, to wiecie, u mnie, ale grillek w użyciu, ale nie nagrywałem jak grillowali. O. Także trochę też tutaj u mnie jest. No i tak ten nasz stół się prezentuje, różnego rodzaju rybki, salamandry, tutaj makrela, boczek i tak dalej. Jest też srejle. Daj. O, takie tutaj frykasy. Mamy zawijańce, precle. O, Srejle mi zrobiła takiego, no, sajgonkę taką byśmy powiedzieli, z, z rybą. Słuchajcie, dzisiaj zakładam kramę i jedziemy na działkę obejrzeć, żeby też Srejle zobaczyła naszą y, działeczkę, także chodźcie z nami.
Dojechaliśmy do Polonii, ja tworzę deskę nie z Marcinem, ja będą pizzę, Sros robi cztery porcje pierogów. Działamy. Słuchajcie, decha mięs zrobiona, trochę sera, tak to się prezentuje u nas. Słuchajcie, i tutaj mamy jeszcze takie rzeczy i tak to wygląda. O, Riley robi ten, jakieś potrawki, sałatki. No to przecież z nami jest. Dobra, mamy masę gości, ja teraz robię pizzkę, a Sros robi drugą pizzkę. Moja pierwsza pizka wychodzi z pieca. O, proszę Państwa. Kolejna pizka wchodzi do piekła. Dobra, i kolejna pizka wchodzi. Sros, could you cut? Thank you. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. U nas posprzątane. Mieliśmy trochę gości przez weekend. Trochę się przewinęło osób. Jedni, drudzy, trzeci akurat się tak nałożyło. Ja chcę jechać po zakupy teraz, ale widzę, że chyba będzie zaraz lało i nie pojedzie, bo to już się zbiera na mocny deszcz. Ja sobie taki urlop od nagrywania zrobiłem. Coś tam jakieś przebitki nagrywałem, to to w tym filmie wam ująłem, żebyście mogli sobie, no żeby jakiś tam kontakt był, co się działo. No i tyle, tak. Zobaczymy, jak z tym nagrywaniem, z częstotliwością będzie teraz. Myślę, że myślę, że tak jak teraz po prostu, nie? Na razie wakacje jeszcze, jeszcze chyba euro trwa, nawet nie wiem, nie śledziłem. Mam trochę innej roboty, wiadomo, że trzeba się też zająć Chinami, coś pozarabiać też na innym polu.
I może polecieć do Chin, także, także jest jak jest teraz, nie? I bardzo dziękuję wszystkim za oglądalność. Widzę, że jednak Srejlie się nie poddaje i odpaliła, odpaliła skuter i jedzie. Ja zamknę może, żeby psy za nią nie pobiegły teraz. I co? I widzimy się w następnym odcinku. No i dobra, ja w międzyczasie żarełko dla psów przygotowałem. Kończymy odcinek. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego. Cześć.